Alleluja, alleluja, alleluja.
Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
O Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. Ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Oto słowo Pańskie.
O Tobie, Chryste.
Jest piękną tradycją Kościoła, że przygotowanie do mszy świętej obejmuje szczególnie kilka modlitw lub przygotowanie serca. O co proszę zawsze przed mszą świętą, abyśmy przygotowali nasze serca w chwili ciszy do udziału w Najświętszej Ofierze.
W dawnych zakrystiach, i wielu do dzisiaj tak jest, w jednym miejscu zakrystii był specjalny klęcznik, a przy klęczniku duży obraz, w którym wdrukowane były modlitwy, jakie kapłan powinien odmówić przed rozpoczęciem mszy świętej. Preparatio ad missam, przygotowanie do mszy. Druga część tego obrazu to Gratiarum Actio ante missa, czyli dziękczynienie po mszy. Piękna tradycja, która gdzieś w wielu miejscach zaginęła, a ma swoją bardzo głęboką symbolikę. Obraz przygotowania do mszy świętej jest obrazem tęsknoty. Tęsknoty, o której mówiliśmy podczas uroczystości Wszystkich Świętych. Tęsknoty, którą wspominaliśmy wczoraj w kazaniu na Wszystkich Zmarłych. I tęsknoty, która gdzieś przebija się przez dzisiejsze czytania również. W sposób szczególny psalm, dziś pięknie odśpiewany, Boga żywego pragnie moja dusza. Czego pragnie Twoja dusza? Czego pragnie nasze serce? Czego? Kogo? Czy my w ogóle w naszym życiu odczuwamy jakiekolwiek pragnienia? I myślę, że bardzo dobrym obrazem jest to uczucie, kiedy naprawdę nasze ciało jest spragnione napoju po intensywnym treningu, czy wędrówce, czy w upalny dzień, kiedy odczuwamy, że jesteśmy bardzo spragnieni, chce nam się pić, to człowiek sobie wyobraża taki zimny napój, aż tak wchodzi w to ciało nasze i napełnia. To jest to pragnienie, aby się czegoś orzeźwiającego napić. Pragnienie Boga. To pragnienie napoju zimnego w upalny dzień jest tylko malutkim obrazem tego, co przeżywa dusza. Boga żywego pragnie moja dusza. Nic dziwnego, że fragment 42 psalmu, który dzisiaj odśpiewaliśmy, trafił na wiele, wiele wieków do obrzędu mszy świętej. Myślę, że wielu z nas pamięta, a kto również uczestniczy w dniach dzisiejszych, w dzisiejszym czasie, w liturgii w starym rycie tak zwanym, kojarzy, że tu u stopni ołtarza kapłan odmawia pewne modlitwy. W początkowej wersji te modlitwy pozostały w naszej zakrystii, pewnie je słyszycie, kiedy odmawiamy z ministrantami.
Jednym ze zdań tej modlitwy jest właśnie zdanie z tego psalmu. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat juventutem meam. Przystąpię do Bożego ołtarza, do Boga, który rozwesela młodość moją. Do świętej przystępuję służby. Kochani, to pragnienie Boga wyrażone w liturgii, to pragnienie Boga wyrażone w słowie, które słyszymy, które przyjmujemy, jest szczególnym pragnieniem duszy po śmierci. Pragnieniem dusz czyśćcowych. Bycie w czyśćcu, przebywanie według nauki Kościoła to nic innego jak olbrzymie pragnienie Boga, gdzie dusza jeszcze się oczyszcza, jeszcze nie może, ale już wie, że kiedyś będzie mogła oglądać Boga twarzą w twarz. Nie jest to beznadzieja potępienia i nie jest to wieczne szczęście i wieczna radość zbawienia, ale ten stan pomiędzy duszy spragnionej, duszy, która tak pragnie, że mogłaby sama z tego czyśćca wyjść i iść do nieba, ale nie może. Coś ją jeszcze trzyma. Sprawy niezałatwione na ziemi, pewne rzeczy, które nie są uporządkowane, pewne konsekwencje grzechów, nałogów. Wiele rzeczy może duszę trzymać w czyśćcu. I żadna dusza sama z czyśćca nie wyjdzie, ale moc Boża wyprowadza duszę ku zbawieniu. Mówiliśmy również o tym, że Matka Najświętsza nawiedza jako królowa dusz czyśćcowych. Nawiedza, wyprowadza duszę do nieba. I nasza modlitwa duszom pomaga. Miałem dzisiaj wielkie szczęście i radość pojechać na cmentarz, modlić się przy grobach. W pewnym momencie z daleka zobaczyłem modlącego się nad grobami kapłana. Okazało się, że jest to proboszcz naszej sąsiedniej parafii, który modlił się różańcem i wodą święconą skrapiał groby. Piękna, stara tradycja kropienia wodą święconą grobów jako symbol ochłody w tym żarze pragnienia dla dusz.
aby ochłodzić. Wiemy, że w sposób tradycyjny przedstawia się ten czyściec jako płomienie, czyli miejsce pełne oczyszczającego ognia. Nie jest to ogień potępienia, ale oczyszczenia, ogień, który oczyszcza. Symbol, obraz niezwykłego pragnienia duszy za Bogiem. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Rozpływa się we mnie moja dusza, gdy wspominam, jak z tłumem kroczyłem do Bożego domu. Ześlij światłość, ześlij wierność swoją, niech one mnie wiodą, niech mnie przywiodą na Twą górę świętą, do Twych świętych przybytków. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest weselem i radością moją. Kochani, może sobie tego nie uświadamiamy, dlatego te dni w liturgii są szczególnym zaproszeniem, aby o tym mówić. Na każdym z nas żyjących, wierzących, spoczywa olbrzymia odpowiedzialność modlitwy za duszę w czyśćcu. Możemy tak wiele dla nich uczynić, szczególnie w tych dniach listopadowych, kiedy Kościół obiecuje odpusty za dusze w czyśćcu cierpiących, za każde odwiedziny na cmentarzu, za modlitwę, ale i przez cały rok, kiedy możemy wspomóc naszych zmarłych ofiarą mszy świętej, ofiarą modlitwy różańcowej, koronki, wspomnienia naszej wdzięcznej pamięci przed Bogiem. I nie chcę się powtarzać z wczorajszego kazania, ale pamiętajmy, im więcej będziemy modlić się za duszę w czyśćcu, tym więcej osób będzie się modlić za nas po naszej śmierci. Albowiem msza święta, najświętsza ofiara, łączy świat żywych i umarłych, wieczność i doczesność, niebo i ziemię, aniołów i nas, Kościół triumfujący i Kościół cierpiący. Wszystkich nas łączy najświętsza ofiara, ołtarz Chrystusa, krzyż święty, nasza modlitwa. Zatem, moi drodzy, pamiętajmy, niech te dni modlitwy za zmarłych staną się zaproszeniem dla nas, aby pamiętać o naszych braciach i siostrach również przez cały rok. Nie tylko o tych, którzy są nam bliscy, ale również o tych, których może już niewielu pamięta. Abyśmy modlili się za zmarłych, bo jest to modlitwa błogosławiona.
I pamiętajmy, kochani, że nasza wieczność rozpoczyna się już tu, teraz. Tak jak żyjemy tu, będziemy i żyli na wieki. To nasze życie tu jest początkiem naszego życia wiecznego. Dlatego, moi drodzy, dziś kończąc te rozważania, podczas mszy, w której za chwilę poprosimy o błogosławieństwo dla naszych jubilatów, pomyślmy o tym, że i małżeństwo jest początkiem naszej drogi ku wieczności. Małżonkowie są szczególnie wezwani do tego, aby pomóc sobie nawzajem ku zbawieniu. O świętych mawia się, że po przyjęciu sakramentu małżeństwa mawiali do siebie: teraz już tylko nam wspólnie się zbawić. Zatem droga małżeńska, szczególnie uświęcona sakramentem, jest drogą naszej wspólnej odpowiedzialności za zbawienie małżonka i siebie. Pamiętajmy o tym, aby ofiarować modlitwy, ofiary, codzienność w intencji współmałżonka, w intencji dzieci, prosząc Pana Boga o łaski, albowiem życie wieczne zaczyna się już tu. I to nasze kroki kierują nas w tamtym kierunku.